Czy czujesz siłę i moc i tą możliwość wsparcia teraz swojego ciała właśnie o to drzewo? Pozwól sobie poddychać do tego połączenia, które teraz też bardzo fizycznie odbywa się poprzez Twoje plecy lub poprzez inną część Twojego ciała. I poczuj, jak to jest się w tym jeszcze bardziej rozluźnić. Jak to jest otworzyć całe swoje ciało, całą swoją energetykę na przyjmowanie tego wsparcia teraz. Na poczucie przepływu z całym wszechświatem, które teraz odbywa się w tym połączeniu. Tak jakby to połączenie było bramą do całego kosmosu, który przepływa przez Ciebie i którego Ty jesteś częścią teraz i zawsze. I pozwól sobie na rozpuszczenie się w tym, na zostawienie wszelkich wyobrażeń, jak to ma wyglądać. Tylko na proste czucie tego, co jest. Teraz czując to wsparcie z drzewa, o które się opierasz, możesz przez chwilę przywołać obraz planety Ziemia z kosmosu. Czy masz świadomość tego, że cały czas przemierzasz bezkres kosmosu na planecie Ziemia która ma swoją prędkość i Twoje życie wydarza się właśnie teraz, tutaj, w kontakcie z tym drzewem, w bezkresnej przestrzeni kosmosu, na planecie Ziemia, w niesamowicie szybkim tempie. Pozwól sobie poczuć tą szeroką perspektywę tego połączenia Ciebie jako cząstki wszechświata, części natury, części kosmosu. I znowu zostaw wszelkie wyobrażenia. Zejdź do tu i teraz, do tego namacalnego połączenia z drzewem, którego doświadczasz, do poczucia Ciebie jako części tego, o co się opierasz. I poczucie, jak za tym stoi cała moc lasu. Teraz możesz skupić swoją uwagę bardziej na doświadczaniu odgłosów ptaków, które też przepływają, są z Tobą w kontakcie. Poczucia powietrza, które dotyka być może teraz Twojej twarzy. Pozwól sobie na to poczucie bycia.
Na to, jak jest, kiedy jesteś, kiedy nie masz celu, kiedy pozwalasz sobie nie oceniać tej chwili, nie zamykać jej w jakieś ścisłe ramy czy znaczenia, tylko jesteś w pełnej otwartości na ten strumień wszechświata i jednocześnie połączenia z tym oparciem drzewa, które czujesz. Pozwól sobie poddychać do tego, co jest i jeszcze bardziej rozgościć się w tym doświadczeniu.